Witam wszystkich serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj chciałem zaprezentować Volvo V czterdzieści w wersji Cross Country, czyli jest to podwyższona V czterdzieści. Samochód został wyprodukowany w grudniu dwa tysiące trzynastego roku. Pierwsza rejestracja trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące trzynastego. Modelowo jest to już dwa tysiące czternasty rocznik. Samochód z bardzo fajnym silnikiem, pięciocylindrowym Volvo, dwulitrowy diesel, sto pięćdziesiąt koni. Ten silnik charakteryzuje się bardzo wysoką kulturą pracy, niskim zużyciem paliwa, jest bezawaryjny. Samochód, który widzimy, jest cały w oryginalnym lakierze, serwisowany tylko i wyłącznie w A S O, odkupiony od salonu, gdzie pierwsza właścicielka zostawiła ten samochód w rozliczeniu. Otwieramy wnętrze, elektryczne szyby, lusterka, elektrycznie składane lusterka. Nie mówiłem jeszcze o przebiegu, jest, samochód ma sto trzydzieści sześć tysięcy z małym haczykiem. Wygląda naprawdę bardzo, bardzo fajnie, jest to bardzo zadbany egzemplarz, nic nie jest tu powycierane, porysowane. To wygląda we wnętrzu. Przyciemniane szyby. Tutaj jest taki dodatkowy schowek na napoje, podło-, podłokietnik. Nie zawsze, nie zawsze jest to w standardzie. Jak mówiłem, auto nie miało jakichkolwiek przygód mm, blacharsko-lakierniczych, żadnych wypadków, kolizji, jest całe w oryginale. Tutaj podwójne dno. Na pewno pod spodem jest kompresor. Dokładnie, także tak to wygląda. szesnastocalowe felgi z oponami Michelin wielosezonowymi. Panoramiczny dach. Za chwileczkę jeszcze go Państwu pokażę. No, także bardzo, bardzo fajna opcja. Przejdziemy do wnętrza. Tempomat, dwustrefowy klimatronik. Przebieg obecnie sto trzydzieści sześć tysięcy czterysta czterdzieści kilometrów. Także bardzo, bardzo zadbany egzemplarz. To proszę zobaczyć, wersja cross country. Tak wygląda wnętrze. Bardzo ładne takie stylowe lusterko. Składane tutaj Jestem na dach. Jakby komuś przeszkadzało, było za dużo słońca, to można sobie, sobie zamknąć, otworzyć. Jednym przyciskiem tutaj sterujemy. Tak to wygląda. Jeszcze zajrzelibyśmy do książki. Tam mamy książeczkę. Wszystkie serwisy odbywały się tylko i wyłącznie w A S O. Jeżeli ktoś z Państwa byłby zainteresowany, zapraszamy do kontaktu. Posiadamy stronę internetową używany pewniak kropka p l. Również można, mogą Państwo nas znaleźć na Facebooku, gdzie jest wiele opinii zadowolonych klientów, którzy kupili u nas auto. Wystarczy w wyszukiwarkę na Facebooku wpisać Używany Pewniak. Oraz mamy stronę również na Otomoto, używany pewniak kropka otomoto kropka p l. Także zapraszamy serdecznie do kontaktu i pozdrawiamy Państwa.